W minionym tygodniu w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Jaworku odbyło się dziecięce Grelowisko, czyli trzeci Dzień Radości dla dzieci. Na tę zabawę przybyło ponad 300 dzieci ze szkół specjalnych z Siedlec, Baczkowa, Węgrowa i oczywiście Jaworka oraz zaprzyjaźnione szkoły podstawowe i gimnazja z Siedlec, Dobrego i Kałuszyna. Imprezę tę co rok realizuje artysta malarz Mirosław Greluk z gronem swoich przyjaciół, ludzi biznesu z Siedlec i Węgrowa. Dzień Radości odbywa się pod hasłami uśmiechu, radości i zabawy. Były występy zespołu dziecięcego Kwiaty, przedstawienia, teatrzyki, zawody sportowe, tańce, kiełbaski i lody. Wielkim przeżyciem była możliwość zwiedzenia wozu strażackiego i pokaz gaszenia pożaru. Ale największą atrakcją dla dzieci tego dnia były przejazdy czterokołowymi motorkami, kładami oraz motocykle z klubu motocyklowego GRYF z Siedlec. Członkowie klubu zadbali o to, aby wszystkie dzieci miały przejażdżki na specjalnie przygotowanym do tego placu.
Od 3 lat tworzymy grupę Przyjaciół Jaworka. Jest to grupa wspaniałych ludzi biznesu, którzy mają potrzebę pomagać i stąd nasza obecność tutaj właśnie z dziećmi, by dawać im w tym dniu radość, zabawę, być z nimi, no i co trzeba w miarę naszych możliwości pomóc.
Należy dodać, iż od 3 lat przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Jaworku istnieje Klub Przyjaciół Jaworka, założony przez Mirosława Greluka, a skupiający grono ludzi, przedsiębiorców z Siedlec i Węgrowa, aby opiekować się tą placówką. Kolejny Dzień Radości był integracją dzieci i pedagogów z ośrodków wychowawczych regionu byłego województwa siedleckiego, a także właściwą chwilą dla spotkania się wszystkich, którzy od kilku lat bezinteresownie udzielają pomocy dzieciom i ośrodkowi w Jaworku.